Uczta Babette jest to zbiór 5 opowiadań duńskiej pisarki Karen Blixen, w których to właśnie Uczta Babette jest najbardziej znanym z tych opowiadań. Elementem zaś łączącym te wszystkie opowiadania jest przeznaczenie. Głównym bohaterem tej powieści jest jedzenie, ale po kolei. Poznajemy historię dwóch sióstr, Martyny i Filipy. Są to córki pastora, które rezygnują ze swoich marzeń, ze spełniania swoich marzeń, prowadzą bardzo skromne i pobożne życie, wyrzekając się wszelkich uciech i wszelkich radości życia. Pewnego dnia do ich drzwi puka Babette. Jest to uciekinierka z Francji, która znajduje schronienie u sióstr. Mimo tego, iż Babette posiada ogrom umiejętności kulinarnych, widząc jednak, jakie życie skromne prowadzą siostry, postanawia ukryć swoje zdolności i dostosowuje się do stylu i do trybu życia obu siostr do momentu, gdy Babette wygrywa na loterii 10 tysięcy funtów. Wówczas postanawia z okazji setnych urodzin pastora zorganizować wielkie przyjęcie, ucztę kulinarną, ucztę życia dla sióstr, która jest odzwierciedleniem jej talentu kulinarnego, serwując najwykwintniejsze dania i potrawy kuchni francuskiej. Uczta Babette nie jest może najbardziej znaną książką Karen Blixen. Najbardziej chyba popularna jest jednak Pożegnanie z Afryką, w której Blixen opisuje swoje życie w Kenii. Natomiast Uczta Babette doczekała się w 1987 roku ekranizacji i rok później film ten zdobył Oscara za najlepszy film zagraniczny.